Słuchajcie, wybraliśmy się z Czesławem. Oto i Czesław. Słyszycie, co się dzieje? Będę musiał włączyć silnik, bo wygląda na to, że Czesław zaciął jakiegoś szczura.
Gdzie on idzie?
Kręć go, Czesław, kręć. Jeszcze się nam nie pokazał.
Szarpie, szarpie łbem.
Może się okazać, że Czesław nam zaraz pokaże suma, słuchajcie. Bo tak to wygląda, to tak idzie, on się nie chce dać podnieść.
No, no.
Co prawda bardzo delikatnie Czesiu łowi. Stań se nawet do tego, bo łódka jest stabilna. I dalej nie widać, co to jest.
Ja muruję do dna.
No nie chcę cię martwić, Czesiu, ale wygląda na to, że przysumiłeś. Pięknie waliłbym, pięknie, to jednak było branie. Ja myślałem, że ty coś podciąłeś.
No, no.
A wyłączmy silnik.
A.
Czesław mówi, że mamy czas. Zobaczcie, jak się intensywnie wędka wygina. O! I coś tam na samym końcu tej wędki jest. Nic pod spodem nam nie wystaje, nie mamy rzuconej kotwicy. Ryba podeszła pod samą łódkę. No to może potrwać. Postaraj się go nie urwać. O, niech on idzie z tego kołowrotka. Tak jest.
Nie wiem, czy pamiętacie, ale mieliśmy już taką walkę. A to, co najciekawsze, muszę wam powiedzieć, to jest przynęta, którą Czesław sobie sam wyprodukował. Znowu nam przechodzi na dziób. Kij wygięty. Czesław uśmiechnięty, bo dawno tak nie ciągnął. Byliśmy na wyjściu. Obawiam się, że to, delikatnie mówiąc, za słaby sprzęt, ale mamy kupę czasu, żeby wam pokazać, co się powiesiło na końcu na własnoręcznie wykonaną przynętę przez Czesława. Czekamy na to, aż się pojawi. Ja rozłożyłem podbierak, ale to chyba daremne żale będą. Tu macie kij w dalszym ciągu napięty, paskuda walczy. Będziemy zmuszeni go zmęczyć. Albo się... Są dwa wyjścia, słuchajcie. Albo Czesław, albo ryba. Coś się zmęczyć musi.
No właśnie.
Mam nadzieję, że nie znajdzie tylko...
O, jakie kulki poszły.
Że nie znajdzie tylko tak. On chodzi, muruje cały czas do dna. Słyszycie, jak ładnie pracuje kołowrotek. Wyciągnął nas już na Odrę. Niestety nie słyszeliście.
O, chyba Jest jeszcze.
Nie jest, jest. Szuka kamieni. Idzie, idzie, idzie tu w prawo. Zobaczcie jak. A to oto i zaskoczony Czesław. Zrobił sobie przynętę. <laughs> Sam sobie zaciął rybę. I teraz ma problem, bo musi ją wyciągnąć.
No właśnie.
<laughs> A to tak nie wygląda, żeby to było. To może być dobrze ponad metr, może to mieć wąsy. To już teraz wiesz, na co są te przynęty.
Tak.
No nie ma kumpli, z brzegu byłoby pozamiatane. Nie mielibyśmy najmniejszych szans, żeby z tą rybą powalczyć. A jak zobaczcie, chodzi całkowicie po dnie, tylko ciekawe, gdyby to był sum, powinien już walić ogonem o żyłkę. Czesław go zmęczy. Ja sobie usiądę. O, popatrzcie, pojawiła się pierwsza jakaś fala na tym. Nie, nie, nie bij się z nim. Nie bij się. Daj mu, mamy czas. Nie wiem, gdzie się śpieszysz. Ja się nie śpieszę, ja cię pokręcę tak trochę z daleka, o. Hol trwa. Ryba nas pięknie prowadzi. Zobaczcie, bo to, że my zakręcamy teraz, to widać. Ale to jest działanie tego pana potwora, który nas tutaj holuje. To sobie Czesław wymyślił. Chyba było widać ogon. No powoli się męczy. Będzie szukał teraz gdzieś tu miejsca. Próbował podejść. Próbował, powolutku, spokojnie. Próbował podejść. To musi być duża ryba, więc... Próbował nam podejść w kamienie. Się trochę nie udało. Jak widzicie, cały czas wędzisko wygięte. To zapewne nie jest wędzisko na takie ryby. No, ale taka ryba się złowiła, więc Czesiu ma problem. O, widziałem ogon.
Coś tam tak.
Widziałem ogon, słuchajcie. Jest ryba. Tam ją na pewno widać, bo powoli się żółte pojawia u góry.
Czekaj, bo poszedł.
Nie, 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 spokojnie, tym się nie przejmuj.
Tak?
Tam nie ma o co się zahaczyć.
Tak?
Nawet jak ci pójdzie z drugiej strony pontonu, to też nie ma kłopotu. Było widać lekko żółtawe, takie żółtawo-zielone moim zdaniem w tej wodzie, tak to wyglądało. No i se Czesław wymyślił. To, że se wymyślił, to pół biedy, teraz będzie to musiał wyjąć. Dobrze, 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 jest okej. Tak go trzymaj, jak on sobie pójdzie pod ponton, to nic się nie stanie. Tam nie ma, mówię, nie ma niczego, co mogłoby to obciąć. Kołowrotek trzeszczy. Wędkarz skupiony. Walka trwa. 3 dni później.
Chyba Czesław już ze mną nie pojedzie na ryby, bo mówi, że się wydaje się, że się powoli nudzi. Powiesiła mu się kłoda na dole. Widzicie? Jak to tam gdzieś głęboko machnęło pewnie ogonem. Wędka pięknie wygięta. To sum, słuchajcie. I to prawdopodobnie podhaczony, bo widać było ogon przed chwilą. Dlatego Czesław ma taki delikatny problem, ale jeżeli chodzi o rybę, to jest to na 100% sum.
To na pewno.
I muszę wam powiedzieć, że
O, ogonek już widzę. I nie jest duży wcale. Powiem ci.
duży, nieduży, ale na tym sprzęcie. <laughs>
No właśnie, właśnie o to chodzi mi, tylko o ten sprzęt chodzi, bo sprzęt jest raczej
A jeszcze chwileczkę go wymęczymy i za moment rybka sobie wróci do wody. O! No proszę bardzo, panie wędkarzu, pańska ryba. Proszę ją sobie wziąć do środka. O, czekajcie, pokażę wam zmartwionego Czesia. Tak wygląda zmartwiony Czesio, a tak wygląda jego rybka. No trochę wystaje tam.
troszkę.
No i wyobraźcie sobie, że Czesław zbudował sobie przynętę i właśnie przyjechał ją potestować i efekt jest jak widać. Czesiu, uśmiechnij się jeszcze do kamery.
Tak.
Zaraz go załatwimy.
I pokaż tą, tak, i pokaż tą przynętę jeszcze.
Chwila walki i takie niewielkie coś wyszło. Zobaczcie, a Czesław to zbudował sobie taką oto przynętę. O! I na tą przynętę właśnie tego pana sobie
To jest 6 gram.
bardzo proszę. I pożegnaliśmy się z panem Sumem. Moje gratulacje, panie Czesławie. Bardzo mi było miło, że znalazł pan chwilę czasu, żeby się pojawić na fladze.